Z danych Eurostatu wynika, że w 2020 roku osoby po 60 roku życia będą stanowić blisko 25% ludności Polski. Jakie są główne zagrożenia, jakie są szanse i jak czuje się senior w naszym kraju? Na ten temat dyskutowano w Chorzowie podczas trzeciego kongresu Obywatel Senior.
Debatę na temat wszystkiego, co wiąże się z osobami starszymi, całej jakości ich życia. Zamykamy to w takim twierdzeniu gminy przyjazne seniorom, tworzymy dla nich wytyczne, to znaczy co taka gmina przyjazna seniorom powinna u siebie robić przez najbliższe lata, do czego dążyć, żeby taką gminą była.
Spotkanie zorganizowane w Chorzowskim Parku było dwudniowe. Pierwszego postawiono na rekreację, drugiego mówiono o współczesnym polskim seniorze. A to, co powiedziano, poparto wynikami badań, ankiet rozesłanych do ponad 600 seniorów skupionych w organizacjach i stowarzyszeniach aktywizujących właśnie tę grupę wiekową. Jakie są wyniki? Badani w większości są zadowoleni ze swojego życia, choć najmniej optymistycznie oceniają swoje zdrowie i finanse. 80% z nich uznało, że jest zadowolonym z życia rodzinnego, a 94%, że może liczyć na rodzinę w sytuacji kryzysowej. Seniorzy są także zadowoleni z przyjaciół i z sąsiadów, uznając, że w trudnościach mogą liczyć na ich pomoc. Ale sam kongres był okazją do pokazania, że osiągnięcie wieku 50+ nie obliguje do opieki nad wnukami, zamknięcia w domu i śledzenia seriali. Kongresowi towarzyszyła wystawa fotografii wolontariuszy Parkowej Akademii Wolontariatu. Na jednym zdjęciu Halina Pisarek, która dziś realizuje swoje dla wielu nieosiągalne marzenia.
Po to poszłam na emeryturę, żeby wreszcie zrealizować to wszystko, co nie mogłam zrealizować, gdy pracowałam. I sądzę, że w tej chwili wszystkie swoje zachcianki, ochoty mogę zrealizować. Jedną z takich zachcianek niezrealizowanych do końca, a realizujących się teraz, jest właśnie nauka języka włoskiego.
Najważniejsze bowiem jest to, by zmobilizować, przekonać i przede wszystkim pokonać przekonanie, że w pewnym wieku nie wypada czegoś robić.
Ludzie w moim wieku uważają, że to nie wypada, że już tyle się napracowali, że w tej chwili wystarczy jedynie odpoczywać po tym wszystkim. Natomiast ja uważam, że można w każdej sferze się zrealizować.
A do tego, że jednak wypada, przekonują m.in. uniwersytety trzeciego wieku. Dla przykładu Piekary Śląskie. Tu od lat działa m.in. Uniwersytet Trzeciego Wieku czy Klub Seniora.
Zawsze ktoś wpada na dobry pomysł, żeby te wszystkie miejsca, które działały i te wszystkie instytucje, które działały tak dla siebie, gdzieś tam w ukryciu, cicho, bo w końcu nie wszyscy mają możliwości dopchania się do pierwszych stron gazet, prawda, choćby lokalnych. No więc ci, którzy tak działali, ale robili coś sensownego, skutecznego, no to ci ludzie mają tutaj okazję się spotkać, jak to się mówi, policzyć się, nawzajem się zainspirować, zobaczyć, co inni robią. Zawsze z tego wynika coś dobrego.
Staramy się, żeby ci seniorzy mogli godnie istnieć i przekazywać doświadczenie młodym. Nie tylko, że są spychani przez młodych. Ja myślę, że większa inicjatywa jest wśród seniorów, bo jest prawdziwa. Natomiast młodzi, owszem, też, ale zawsze jakby patrzę przez pryzmat tego, że kiedyś była ważna babcia, dziadek, rodzice, wnuk. I to, co wnuk się nauczył od dziadków, bo mieli najwięcej czasu i poświęcali mu, te doświadczenia jednak w życiu się spełniają.
I dzięki tym zadaniom właśnie Piekary Śląskie
Chyba najliczniejsza delegacja.
wraz z 11 innymi miastami województwa śląskiego zostały wyróżnione specjalnym certyfikatem. Ten jednak, prócz prestiżu, to duże wymagania.
Certyfikaty, ale tak zwane certyfikaty jednoroczne, czyli za dotychczasowe działania. Gminy zrobiły bardzo wiele fajnych rzeczy, takich, które znacznie poprawiają jakość życia seniorom, ale my chcemy, dzisiaj wypracowujemy wnioski, nad którymi one będą się zastanawiały przez najbliższe lata. Czyli jak za rok przyznamy certyfikaty, to to już będzie zobowiązanie. Czyli zobowiązujemy się do tego, że w ciągu 3 lat wprowadzimy, i proszę mnie nie pytać co, bo to dopiero dzisiaj wypracowujemy, ale to dotyczy dokładnie każdej jakości, każdej sfery życia.
Certyfikat otrzymał także Radzionków. Podczas dyskusji panelowych tworzono istną listę wyzwań dla gmin, które stały się przyjazne seniorom. Te będą miały 3 lata, by sprostać postawionym wyzwaniom. Jeśli się uda, te otrzymają specjalną statuetkę.